Po prostu uwielbiam czekoladowe batoniki. Udekoruję nimi tort. Nie ma nic lepszego niż żelki. Co to jest? Żadnych batoników na wierzchu ciasta. Tam powinny być żelki. Ach tak? Nie szkodzi. Mam więcej. Batoniki też zasługują na to miejsce. Nie zasługują, po prostu wszystko rujnują. Zaraz dam ci nauczkę. Dosyć tego. Sama się o to prosiłaś. Lubisz czekoladę? No to masz.
Yes!
Aj! Wystarczy! Chcesz bitwy? Będzie bitwa. Trzymaj! Co tu się dzieje? Wszystko zepsułyście!
What's the matter with you?
Mam pomysł. Czas na challenge. Wow! Każda ma swój własny tort. Mogę pierwsza dekorować? Zobaczmy czym. Muszę położyć na tym rękę. Udekoruję tym, co wypadnie. <laughs> To będzie dobre! O co chodzi? Masz wasabi. O nie, jak to? Na tym polega zabawa. Dwie całe tubki. Teraz moja kolej. Kręć! Chciałabym mieć szczęście. Czekoladki Nutella. Wow, mam dwa składniki naraz. I to takie pyszne. Super. Najpierw spróbuję Nutelli. Wygląda świetnie. Wow, to jest pyszne. Podoba mi się. Chyba mam pomysł.
Hmm.
Co wymyśliłaś? Żeby zrobić fajne ciasto, potrzebuję fajnych narzędzi. Użyję szpatułki, żeby łatwiej było rozsmarować Nutellę. Jak super! Dokładnie tak, jak chciałam. Czas stworzyć arcydzieło. Do roboty. To jest takie pyszne, ja też chcę trochę. A teraz wezmę wałek i usunę nadmiar.
Hmm.
Gotowe. Ale wciąż mam batoniki. O, wiem! Rozpakuję je. Och, co za zapach! Udekoruję nimi tort dookoła. Będę je układać na zmianę, tak jest ładniej. A co tam u ciebie? O, serio mam to jeść? No dobra.
Oh my.
Nie chcę dodawać wasabi do ciasta. Ale chyba nie mam wyjścia. Co za ohyda. Czy to jest dla ciebie zabawne? Dla mnie nie bardzo. Muszę to zrobić szybko i się nie męczyć. To nie było takie trudne. Myślicie, że zauważy, jeśli zabiorę jej łopatkę? Nie zauważyła. Została na niej jeszcze Nutella. Szczęściara ze mnie. Przepyszna. Jeszcze tylko szybko rozsmaruję wasabi i łopatka może wrócić na miejsce.
Pozostało tylko posmarować ostatni batonik nutellą. Ej, a co to jest? O nie, to wasabi! Ty złodziejko! Więcej nie będziesz brać niczego bez pytania. Tylko nie to! To obrzydliwe. Dobra, tylko żartowałam, ale pasuje ci zielony. Muszę jak najszybciej skończyć z tym tortem. To jest nie do zniesienia. Taki duży kawałek? Jak zamierzasz to zjeść? Ten kawałek naprawdę jest za duży. No dobra, skoro go ukroiłam, to muszę zjeść. Fu, co za masakra! Brawo, koleżanko! Spójrz na moje ciasto, ja też jestem głodna. Jestem gotowa pożreć mój wspaniały tort w całości. Ale najpierw odkroję kawałek. Wow, jest fajniejszy niż myślałam. Nie zamierzam się zatrzymywać. Jest piękny, fantastyczny. Nieźle ci idzie. Też muszę się pozbierać i to zrobić. No to jedziemy. O nie, to był zły pomysł. Pomocy! To wasabi jest za ostre. Muszę to czymś zajeść. A, to nie wystarczy. To niesprawiedliwe. Przegrałaś i zostaniesz ukarana. Zakręć tym paskudnym kołem. Kurczę, tylko nie karaluchy. Surowe jajka? Nie znoszę ich. Musisz wytrzymać. Nie, proszę nie. A, to okropne. Tylko nie na głowę. Niezły ubaw. Nowa runda? Pobudka. Czas kręcić kołem. A, tak, dzięki. Kwaśne cukierki. Uwielbiam je. Co za szczęście. Super, teraz ja. Co? Karma dla psów? O rany. <laughs> Przepraszam, ale to takie zabawne. Nie mogę się doczekać, żeby zacząć. Ech, dlaczego te cukierki się nie otwierają? Mocno zakręcone. Nie wyobrażam sobie żucia psiej karmy. Nie dam rady tego połknąć. A może nawet otworzyć opakowania. Przecież tu jest wszystko napisane, nie zauważyłam. Wygląda obrzydliwie, a pachnie jeszcze gorzej. A ja przynajmniej wiem, co mnie czeka. Wspaniała kwaskowatość, odlot. Cieszę się. Okej, czas udekorować tort. Przymocuję tutaj tego cukierka. Wygląda fajnie. A na górze zrobię taką wieżyczkę. To świetny pomysł. Voila, co ty na to? Super. Też tak myślę. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Założę się, że smakuje jeszcze lepiej. Ślinię się na samą myśl.
Och, to jest prawdziwa kwaśna bomba. To dopiero moc.
Yes!
Co?
Could you please?
Ja też mogę spróbować? Masz cały tort do udekorowania. A, no rzeczywiście. Dobra, będę udawać, że to czekoladowe cukierki. Wyglądają słodko. A teraz mnie poczęstujesz? Ani mi się śni, masz jeszcze mnóstwo groszków. Kurczę. A teraz jesteś szczęśliwa? Teraz tak. Choć to obrzydliwe, muszę zjeść kawałek. Psie jedzenie nie jest takie złe, jeśli się o nim nie myśli. Mam nadzieję, że po tym nie zamienię się w psa. Och, jaką ja jestem szczęściarą. To było pyszne. I ostatni kawałeczek. Ups. Jak mam to wszystko zjeść? Mam pomysł. Mam tu futrzanego przyjaciela. Zjadaj to, póki ona nie widzi. A, a, a wsik! O mój Boże! Pies? Zabierz go! Mam alergię! Ktoś znowu zasłużył na karę.
Oh, yeah?
O nie! Zlituj się nade mną! Tak bardzo się starałam. Dobra, niech będzie. O nie! Tortem w twarz! Jestem na to gotowa, masz! Jesteś taka zabawna! Najpierw chcę gofry. Nie widzę, co tam jest. Ojej, to nie jest zdrowe. Gofry? To proste. Wystarczy ubić jajka i dodać cukier. Dużo cukru. A trzepaczka zrobi resztę. Ojej!
Oh, come on!
Uff, trzepaczka już nie jest potrzebna. Mąko, twoja kolej. A, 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 a wsik! Oj, przepraszam, babciu. Nie chciałam. Dobra. Ojej, to było niechcący.
Oh, man!
Zaraz to sprzątnę. Powolutku. Uważaj, kochanie. Pozostało tylko wlać ciasto do gofrownicy i mamy wspaniałe gofry. A co wymyśliła babcia? Zawsze mam przygotowane ciasto na takie okazje, więc moja wnuczka będzie najedzona. No i proszę.
I've got it.
Cukier jest nudny. Ja zrobię gofry z cukinii.
Gotcha!
Ucieramy. Dodamy dwa jajka. No i oczywiście mąkę. Gofry będą jak z najlepszej restauracji. Kolorowe i zdrowe.
You.
Super.
Mierzymy czas. Nasze gofry są gotowe. Wow, sama bym je zjadła. Ale zostawię dla siostrzyczki. Dodam bitej śmietany i owoców. Pięknie. Owoce są dobre, ale syrop klonowy dopiero robi robotę. To jest przetestowane i bardzo smaczne. Wnuczka będzie zachwycona. Nadchodzą gofry z cukinii szefowej kuchni. Troszkę mięty i niesamowite danie gotowe. Voila! Super. Cukinia? No nie wiem. Spróbuję gofrów siostry. Ojej, a co to jest? Owoce? Fuj, nie lubię ich. To natychmiastowa dyskwalifikacja. Hmm, to wygląda dobrze. Ale czy jest smaczne? Uwielbiam zielony kolor. Chyba zjem kawałek. Ech, to jest obrzydliwe. Nie lubię tego. Zobaczmy, co zrobiła babcia. Wow, to jest pyszne. To jest zwycięzca. Chcę więcej. Tak się cieszę, że ci smakowało, kochanie. Jedz na zdrowie.
No.
Na drugie chcę rolki. Zrobi się łatwizna. Co to są rolki? Zobaczę, co szefowa kuchni robi. Gotuje ryż?
What?
Dobrze, dobrze, nie przeszkadzam. Zrobię to samo. Gotuję rolki.
I've got it.
Ryż i wodorosty? Ochyda. Lepiej wezmę żelki. A kuku! Moje ulubione misie. Pozostało tylko ładnie je ułożyć. To jest to. To są roleczki. Siostrzyczka na pewno to doceni.
I've got it.
Dobra robota, kochanie. Co dalej? Ojej, szefowa kroi wodorosty? Rozumiem, tylko coś mi to nie wychodzi. Awokado? Mam. Ups, przepraszam. Nie martw się, babciu. Od teraz wszystko będzie proste. Pokażę ci. Zapamiętałaś? Wow, no jesteś prawdziwą mistrzynią. Szkoda, że wszystko mi się zepsuło. Ojej. Ale wiem, co robić. Pokroję ogórka i włożę do niego nadzienie.
Myślę, że wyszło całkiem nieźle.
Awesome! Come on!
Jesteśmy gotowe. Wyliczanka pomoże mi zdecydować, od kogo zacząć. Super! No właśnie tego chciałam.
Cool!
Rolki z ogórkiem? Ja tego nie zjem. Wow, odlot! To jest naprawdę dobre.
Amen!
Siostra wygrywa. Hurra, dziękuję! Chcę kawę. O, oj, czy już zaczęliśmy? Zaraz wszystko przygotuję. Kawa to prościzna. Wezmę lód, syrop czekoladowy, no i oczywiście kawę. Już prawie gotowe.
Yahoo!
Zostało tylko ubić mleko. Oj, czy to deszcz, czy znowu ty? Ostrożnie! Babcia ma saszetkę kawy rozpuszczalnej, która leży od dłuższego czasu i nie trzeba nic gotować. Och, co za zapach! Sekretem sukcesu jest bita śmietana. Uwielbiam ją. I posypię jeszcze Oreo na wierzchu.
Okay.
O tak! Totalna uczta! Tadam! I słomka. To niepoważne. Do najlepszej kawy potrzebne są najlepsze ziarna. Teraz zmielę je w specjalnym ekspresie i zwycięstwo mam już w kieszeni.
Oh.
Zaczynamy. Mmm, perfekto. Czujecie ten boski smak? Tak pachnie dzieło sztuki. Teraz możemy zaparzyć kawę. Jest to o wiele lepsza i smaczniejsza niż z saszetki. Oczywiście nie zapominamy dodać mleka. To nie tylko dla smaku, ale także dla wyglądu. Mm, wspaniała robota.
Awesome! Come on!
Najpierw spróbuję tej kawy tutaj. Ojej, jest taka pyszna! A do tego moje ulubione Oreo. Super! A co to za cudo? O fuj, to jest obrzydliwe. A trzecia kawa ładnie pachnie. Ale źle smakuje. Decyzja zapadła. Siostra wygrywa.
Love you.
Hurra, jestem mistrzem! Zróbcie mi frytki. Oczywiście. W porządku, kochanie. Świetnie. Do frytek potrzebujemy oleju. A dobra, wleję wszystko. Tak będzie szybciej.
Yahoo!
Ciao.
Dobrze, że mam mrożone frytki.
Amen.
Zapomniałaś przykryć patelnię. Aj, wszystko się pali. Pospiesz się i zgaś ten ogień. No kto tak robi? Do smażenia frytek nie potrzeba tak dużo oleju. Zobacz. Doskonale. Fryteczki wyszły wspaniałe. Myślę, że moja wnuczka je pokocha. Dodam keczupu. Ona go uwielbia. No i o to chodziło.
I've got it.
A ja najpierw usmażę ziemniaki, a następnie rozłożę je na serwetkach, tak aby ociekły z nadmiaru oleju. Boczek pomoże mi ładnie podać danie, no i sprawi, że będzie jeszcze smaczniejsze. Voila! Co o tym sądzicie? Super! Ale co ja mam zrobić? Już wiem! Ułożę żelki w kształcie frytek i poleję je słodziutkim syropem. Świetny pomysł!
Come on!
Ile tu jest frytek? Wezmę te. Wow, są świetne! Babcia wykonała dobrą robotę.
Okay.
A co to jest?
What?
Nie znoszę bekonu. Przepraszam, szefowo. Zobaczmy, co zrobiła siostra. Ciekawe. Podoba mi się. To zdecydowanie nie jest zwycięzca. Kogo wybrać? Wygrywa babcia.
Cool!
Ja? Dziękuję. Babcia nakarmi wszystkich. Kurczę, teraz czeka nas challenge z różnymi sejfami na kazaza. Dobrze, że mam fajny sejf. Zobaczmy. Koktajl o smaku Snickersa, mój ulubiony. Z wyjątkiem tego, że butelka jest jakaś dziwna. Nie wiem, jak ją otworzyć.
Oh my.
Mike, nie zamulaj, po prostu podnieś nakrętkę do góry. Dzięki, Jenny.
Could you
Mike, czekaj!
Okay.
Nie chcesz mi podziękować za pomoc? Jeszcze czego? Słowo dziękuję powinno ci wystarczyć. Zwłaszcza, że sam chcę delektować się smakiem tego koktajlu. Jest niesamowity. Jeszcze mi dokucza. Pokażę ci, co to znaczy niesamowity. Co ty zrobiłaś? Wylałaś na mnie połowę butelki. Co ja teraz będę pił? Nie wiedziałem, że jesteś taka mściwa. Wystarczy tych kłótni. Teraz moja kolej, aby otworzyć sejf i dowiedzieć się, co tam jest. Ojej, ten zapach już do mnie dotarł. Tylko nie ryba. Nie znoszę ryb. O fu, zjadaj to szybko, bo cały pokój będzie śmierdział. Ale z was przyjaciele. Dobra, im szybciej to zrobię, tym lepiej.
Oh my god.
O nie, to nierealne do zrobienia. Włóż ją do ust w całości. Wtedy na pewno zjesz tę rybę w mgnieniu oka.
Nie sądziłem, że naprawdę to zrobi. Fu, na sam widok chce mi się wymiotować. Wymiotować? To ja będę wymiotować. Nigdy w życiu nie próbowałam czegoś bardziej obrzydliwego. Co to ma wspólnego ze mną? Jenny, co tak siedzisz? Otwieraj sejf. To dziwne. Mam jednego cukierka Skittles. I to wszystko? No dobra, cukierek jest lepszy niż śmierdząca ryba.
What?
Ojej, co to jest?
Awesome!
Czy to cukierkowa wysypka? Nie sądziłam, że taka istnieje. A jeśli tak, to super! Będę mogła jeść tyle Skittlesów, ile tylko zechcę. To coś, o czym mogłam tylko pomarzyć. Mogę spróbować? Pewnie. Mam teraz mnóstwo słodyczy. Fuj, one rosną na skórze Jenny. Nie tylko. Teraz pojawiają się też na mojej skórze. Może się poczęstujesz? Nie, dzięki.
Hej.
Tym razem ja pierwsza. Wow! Mam całą górę żelków Popyt. Popyt to nie tylko świetna zabawa, ale i przekąska. Nie mogę się doczekać, żeby wziąć ogromnego gryza. Wow! Mm. Ojej, ale ekstra! Masz tyle żelków! Daj mi spróbować, proszę! Jeszcze czego? Sama zjem tę gigantyczną kanapkę z żelków. Widzę, że jeden popyt ci się jednak nie zmieścił do brzucha. Jenny jest nasz! Nie ma mowy. Po prostu nie miałam czasu go zjeść. Nie wiedziałem, że jesteś taka łakoma i do tego taka agresywna. Jenny, może w twoim sejfie też jest coś smacznego? O nie, to nie jest smaczne. To są dżdżownice. Ja się ich boję. Dobrze, że wszystkie trafiły do Lili, a nie do mnie. No właśnie. Wszystkie robaki są na mnie. Zabierzcie je natychmiast. Boję się. Znam na to świetny sposób. Można użyć przenośnego odkurzacza. Dziękuję bardzo. Co? Jeden ci został. Nie szkodzi, zaraz go usunę. Ostrożnie, to moje usta! Błagam cię! Mam. Złapałam wszystkie robaki. Lili, wszystko w porządku? Bywało lepiej. Słuchaj, Mike, dlaczego robaki mają się marnować? Może sam je zjesz? Co za ohyda! Co ty zrobiłaś? Jak ci nie wstyd? To najbardziej obrzydliwa rzecz, jaką kiedykolwiek jadłem. Ciekawe, co mam w sejfie. Jakaś butelka? Wygląda smakowicie. Może to jakiś pyszny sok?
Nie, to zdecydowanie nie jest sok, ale co to jest? Mam jakieś dziwne uczucie w środku. Jakbym się kurczył. O rany, Mike, jesteś teraz malutki. Malutki? Proszę, dziewczyny, pomóżcie mi. Wyciągnijcie mnie stąd. Dobra, to bardzo łatwe. Ważysz mniej niż robaczki, które przed chwilą były na mnie.
What?
Rzeczywiście coś w tym jest. Lili, twój popyt to teraz nie tylko pyszny smakołyk, ale najprawdziwsza trampolina. To takie słodkie. I mogę teraz spacerować po stole. Jeśli ktoś zechce mnie dotknąć palcem, to go ugryzę. Ej, to bolało. Mimo że jestem mały, to gryzę naprawdę mocno. Czyli będziesz gryzł. Zobaczymy, jak poradzisz sobie z robakiem, z którym będziesz musiał walczyć. Pokonam tę bestię w mgnieniu oka. A ja! No dalej, Mike, wierzymy w ciebie. Mamy nadzieję, że wygrasz. Do tej pory udało ci się tylko oberwać w oko. Nie szkodzi. To dopiero początek. Zaraz pokażę swoją moc. A masz! I jeszcze! Pokonał go! Mike pokonał robala! Gratulujemy wygranej. Walka się skończyła. Czas wrócić do normalnego stanu. Witamy ponownie, Mike. Jesteśmy dumne. Tym razem to ja pierwsza otworzę sejf. I to wszystko? Surowy kawałek mięsa? Tylko zwierzęta to jedzą. I Jenny. Mam nawet odpowiedni talerz dla ciebie. Akurat się przyda. Nigdy w życiu nie jadłam surowego mięsa. Może nie jest takie złe? Chyba masz za słabe zęby.
Oh.
Nie możesz nawet kawałka ugryźć. Sam spróbuj. To niemożliwe. Nie no, nie zjem tego. Zębami może i nie, do tego jest widelec i nóż. Dzięki. Wiesz, jak wesprzeć dziewczynę. Z nożem jest o wiele łatwiej. No dobra. Jesteś nieostrożna. Co za obrzydliwość. Nigdy nie myślałam, że mięso może być tak paskudne. Mam dosyć. Mike, najwyższy czas otworzyć twój sejf. Zgadzam się. Tym razem mam magiczną różdżkę. Muszę tylko ogarnąć, jak ona działa. Może wiecie? Zazwyczaj trzeba nią pomachać. Wtedy coś się dzieje. Sprawdźmy to. Zadziałało! Tylko dlaczego ta kula ognia leci prosto na mnie? Nie zrobiłam tego specjalnie, przepraszam. Nie chciałam, żeby to się stało. Jak mogłeś? Mam teraz dziurę w koszulce. To chyba jeszcze nie koniec. Najwyraźniej nie umiem się posługiwać różdżkami. A może po prostu muszę poćwiczyć? Albo ją odłożyć. Teraz moja kolej. Chyba czeka na mnie coś pysznego.
Całe wiadro moich ulubionych lodów Baskin Robbins.
No.
Taką porcją można się podzielić. Jeszcze czego? To moje lody. Tak się nie traktuje przyjaciół tych ciwusko. To ja dostałam lody. Ojej, łyżka nie spełniła swojego zadania. Będziesz musiała lizać prosto z wiaderka. Niby dlaczego? Jeśli jedna łyżka nie dała rady, to druga da. Zamienię moje lody w prawdziwego loda na patyku. Zobaczcie, jak fajnie mi to wyszło. I pysznie.
Hey.
Nawet na mnie nie patrzcie. I tak się nie podzielę. No i się nie dziel. Ojej, Lili, co z tobą? Chyba zamarzła. Co teraz zrobimy? Myślę, że moja różdżka może ją uratować. Lili. Wszystko okej? Uff, Mike, dziękuję bardzo. Co tak pachnie spalenizną? Moje włosy! Ups, chyba troszkę przesadziłem. Przepraszam. Właściwie to idealna okazja, żeby zgrillować mojego steka. Wtedy nie będzie tak paskudny. Akurat zgłodniałam. A teraz możemy ugasić ten ogień. Życzcie mi smacznego. Mmm, to o wiele lepsze niż zadławianie się surowym mięsem. Lili, na twoich włosach wychodzą świetne steki. Cieszę się, że ci pomogłam. Mam coś pysznego. Otworzę pierwsza. Hurra! Cały słoik mojej ulubionej Nutelli. Nie mogę się doczekać, chcę ją zjeść od razu. A co to ma wspólnego ze mną? Nie potrzebuję nowej czapki. Aj! To boli! Teraz wyrośnie mi guz. Przepraszam, nie chciałam. Po prostu myślę o moim czekoladowym kremie. Spójrzcie, jak pysznie wygląda. Może podzielisz się z nami? Co najwyżej mogę ci pomazać tym nos. Nic więcej ode mnie nie dostaniesz. Mimo wszystko też jest pyszne. Czy ja naprawdę wszystko zjadłam? Moja ręka! Pomocy! Proszę, pomóżcie mi ją wyjąć ze słoika. Co ty byś bez nas zrobiła? Naprawimy to! Ciągnij z całej siły. Próbuję! Jeszcze troszkę! Już prawie! Aj! No w końcu się udało. W nagrodę dostaliśmy nawet troszkę Nutelli. Nieźle. A ja wręcz przeciwnie. Mam teraz tylko Nutellę na ręku. Ale nie szkodzi, też jest pyszna. Lili, co masz w sejfie? Zaraz się dowiemy, ale najwyraźniej coś paskudnego. Tak właśnie myślałam. Od tego śmierdzącego sera robi mi się niedobrze.
Chyba nie chcecie, żebym zwymiotowała. <laughs> Jakoś sobie z tym poradzimy. A ty nie gadaj tyle, lepiej szybko zjedz ten wspaniały ser. Ale z was, przyjaciele, moglibyście mi pomóc. Ojej, coś mnie mdli. Przykro mi, ale wygląda na to, że wszyscy będą się teraz źle czuć. Chociaż chyba minęło. Mike, dowiedzmy się, co jest w twoim sejfie. Myślę, że będzie tam coś odlotowego. Nareszcie! To portal do domu! Lecimy!